Cześć! Dzisiaj postanowiłam zebrać w jednym miejscu różne treści, które aktualnie mnie inspirują i podzielić się nimi z Wami. Kobietą, od której czerpię aktualnie najwięcej inspiracji, jest Sylwia Kocoń. Korzystam z różnych treści tworzonych przez Sylwię. Są to kursy i warsztaty rozwojowe, które pomagają żyć bliżej siebie, w zgodzie ze sobą, z tym, czego pragniemy. Aktualnie nagrywając ten film właśnie rozpoczynam kurs Oswoić opór, także jestem bardzo podekscytowana tym kursem i tym, co mi przyniesie. Kanał The Minimalist Fam oglądam typowo dla wyciszenia i relaksu. Sama nie dążę do takiego minimalizmu ekstremalnego, ale lubię oglądać filmiki ekstremalnych minimalistów, bo bardzo mnie to relaksuje, ale także inspiruje. Kiedy widzę, że ludzie są w stanie z przyjemnością funkcjonować z minimalną ilością rzeczy, przypominam sobie o tym, co w życiu najważniejsze i przy okazji motywuję się do tego, by pozbywać się z mojej przestrzeni tego, co już mi nie służy. Jeśli chodzi o tematykę ekologii, to bardzo lubię treści, które tworzy Blue. To dzięki niej zapoznałam się również bliżej z weganizmem etycznym. Bardzo lubię też różne ekologiczne tipy i praktyczne porady Zero Waste, którymi się dzieli, oraz jej podejście do akceptacji ciała. Ostatnio odkryłam kanał Aleksandry i jestem zachwycona nowymi pomysłami na proste wegańskie dania. Można tutaj znaleźć pomysły na tanie, ale i smaczne oraz wartościowe odżywczo dania. Seria filmików Tydzień jedzenia za 50 zł to dla mnie źródło pomysłów i inspiracji. Uwielbiam słuchać różnego rodzaju muzyki w zależności od dnia i nastroju. Ostatnio najczęściej wyciszam się słuchając gry na misach tybetańskich. Dźwięki mis pozytywnie wpływają na mój nastrój i pomagają mi również w radzeniu sobie z migreną. Jest to więc dla mnie taka kojąca chwila relaksu. Wspominałam już o tym wiele razy na Instagramie, ale wspomnę i tutaj. Kocham małe domki i niewielkie przestrzenie mieszkalne wielką miłością. Filmy, w których właściciele prezentują swoje małe domki i opowiadają o nich, oglądam dla relaksu, ale nie tylko. Patrząc na to, jak ludzie mieszczą się z całym swoim dobytkiem w małych przestrzeniach i jak dobrze im się żyje w małym domu, czerpię dla siebie ważne przesłania. Na przykład to, że w życiu najbardziej liczą się nie rzeczy, nie ilość przedmiotów, które nas otaczają, nie pokaźny dom, a to, kim jesteśmy, co tworzymy w swoim życiu.
Od paru miesięcy z przyjemnością słucham podcastu Empatyczne stany świadomości. Jest to podcast, w którym prowadzący odnoszą się do tematu porozumienia bez przemocy, czyli takiej formy komunikacji międzyludzkiej, która jest empatyczna i wspierająca. Jeśli nie lubicie podcastów, to polecam Wam zgłębienie samego tematu porozumienia bez przemocy, bo jest to wyjątkowe podejście, które naprawdę ułatwia codzienne komunikowanie się z samym sobą i z innymi. Moje miejsce, w którym ładuję baterię, to przede wszystkim miejsce nad wodą. Rzeki, jeziora, morze to moje ukochane przestrzenie. To właśnie tam najłatwiej jest mi się wyciszyć i przychodzą mi do głowy najlepsze pomysły. Dlatego staram się być blisko wody co najmniej kilka razy w tygodniu, by wejść w taki błogi stan relaksu. Będąc w moim ulubionym miejscu, sama dla siebie staję się takim obfitym źródełkiem inspiracji. Jestem ciekawa, jakie treści inspirują Was najbardziej w tym momencie. Jeśli macie ochotę, to dajcie znać w komentarzu. Ściskam i widzimy się w kolejnych filmach.
75 tętno. Czy 130?